Firma MB-Solution pragnie przedstawić Państwu swój kolejny produkt. Jest to obiekt szkieletowy, który można zagospodarować jako obiekt handlowy, gastronomiczny bądź domek na działkę. Jesteśmy z Państwem od początku realizacji. Wspólnie w porozumieniu z Państwem tworzymy projekt, do którego pomagamy dobrać odpowiednie materiały i kolory. Wymiary zewnętrzne przedstawionego przez nas obiektu to długość 5000 mm, szerokość 3000 mm, a wysokość to 2900 mm. Natomiast wysokość wewnętrzna wynosi 2500 mm. Obiekt bazujący w całości na konstrukcji stalowej. Konstrukcja stalowa obiektu, wykonana z kształtowników walcowanych, została trzykrotnie zabezpieczona przed korozją środkami antykorozyjnymi, a następnie pomalowano ją w kolorze srebrnym RAL 9006. Elewację budynku stanowi kamień oraz deski elewacyjne, które przed montażem zostały zaimpregnowane. Drewno pomalowano dodatkowo farbą w kolorze kasztan. Wszystkie wykończenia wykonane z blach obustronnie ocynkowanych i malowanych w kolorze RAL 7024 antracyt. Dach dwuspadowy pokryty blachą tytan-cynk, pod którą znajdują się drewniane łaty i kontrłaty wsparte na stalowej konstrukcji. Cała konstrukcja dodatkowo wyścielona folią paroizolacyjną oraz ociepleniem w postaci wełny mineralnej o grubości 150 mm. Rynny i spusty rynnowe zostały ukryte w narożnikach obiektu. Obiekt posiada własną konstrukcję podłogi, dzięki czemu możemy przetransportować go w każde dowolne miejsce. Konstrukcję podłogi stanowi kratownica, wykonana z konstrukcji stalowej, również zabezpieczonej przed korozją. Od spodu zabezpieczona blacha ocynkowana obustronnie o grubości 0,5 mm. Ocieplenie podłogi to wełna mineralna o grubości 150 mm. Taflę podłogi stanowi płyta wodoodporna o grubości 22 mm, na którą położyliśmy wykładzinę PCV. Drzwi i okna to stolarka aluminiowa. Profile aluminiowe marki Aliplast Ecoline z podwójnym wkładem szybowym wyposażonym w ciepłą ramkę oraz okucia Rotomatic. Szyby obustronnie bezpieczne, antywłamaniowe P4. Ściany ocieplone wełną mineralną o grubości 100 mm, a wszystkie mostki termiczne niwelowane są przez użycie taśmy poliuretanowej. Wnętrze pawilonu wykonane z płyt meblowych i kamienia, a wszystko to wykończone w listwach aluminiowych. Obiekt wyposażony jest w ubikację i elektrykę. Cały obiekt został wykonany przez nas pod klucz specjalnie dla naszego klienta. Więcej informacji znajdą Państwo na naszej stronie internetowej www.mb-solution.pl. Zapraszamy.